Przysięga odcinek 708 streszczenie. Meltem trafia do więzienia, gdzie spotyka stare znajome. Poprzysięga zemstę Kemalowi i jego rodzinie. Emir postanawia spotkać się z Savasem w sądzie i tam rozwiązać sprawę domu. Przysięga odcinek 708 w czwartek, 2022-09-01 o godzina 16:05 w TVP1. Sprawdź program TIF. Meltem zostaje aresztowana. Trafia do celi, w której spotyka stare znajome. Poprzysięga zemstę Kemalowi i jego rodzinie. Mert poznaje prawdę o siostrze. Narin jest zaskoczona jego reakcją. Emir postanawia załatwić sprawę domu i ziemi w sądzie, bo nie może się dogadać z Savasem. Gulperi idzie do ciotki, żeby jej wszystko wyjaśnić. Tureckie seriale w polskiej telewizji. Co oglądać? Na antenie TVP można oglądać Zranione ptaki, które w marcu 2022 roku zastąpiły Elif, Przysięgę oraz Zakazany owoc, nowy serial, który zastąpi Miłość i Przeznaczenie. Tureckie seriale w Polsce można też oglądać na kanale DIZI. W emisji m.in. Narzeczona ze Stambułu, Wieczna Miłość i Maleńkie Morderstwa. Z kolei kanał WP emituje serialowy hit z Turcji, czyli Zapukaj do moich drzwi, Sen Çal Kapimi. Meltem zostaje aresztowana. Trafia do celi, w której spotyka stare znajome. Poprzysięga zemstę Kemalowi i jego rodzinie. Mert poznaje prawdę o siostrze. Narin jest zaskoczona jego reakcją. Emir postanawia załatwić sprawę domu i ziemi w sądzie, bo nie może się dogadać z Savasem. Gulperi idzie do ciotki, żeby jej wszystko wyjaśnić.